Cześć, witam w kolejnym odcineczku. Jak widzicie, dzisiaj idę swoim prosikiem odebrać potrzebne nagrody do levelka. Pierwszy raz idę, robię ten... Ej! Jaka mroczna planeta, ja dziękuję. Nie no, ja nie wiem w ogóle, jak tu się chodzi. Ej, ale jaja. Kurde. Czemu tego kamienia na expa nie dostałem? Jakaś ściema, oskamowali mnie, a to już jest wyjście i potem jeszcze nie wejdę. Nie no, jak się jakiś demon tu zrespi. Ole wyjebista, mroczna planeta, ja dziękuję, ja pierdziu. Wyjebiście. Pierwszy raz takie coś widzę. Wow. Nie no, muszę to ogarnąć. Normalnie psychodelik razy tysiąc. Ja pierdzielę. Ale się podjarałem. Wiksiarskie balety normalnie, po, ta po pięciu Tatrach. Fusiliero są. Od razu medium lag się włączył, jak to zobaczyłem. Wow, trzeba lecieć, pozwiedzać jeszcze, może tu coś fajnego będzie. Jaka wywalista plansza normalnie, psychodeliczna. Psychedelic trance. Do tej, do tego odcinka najlepiej by było puścić. Wow, o! Udało mi się ogarnąć ten kamyczek, ale fajnie. No teraz to rozumiem. To już level będzie wbity. Dobra, wracamy tutaj. Już jesteśmy. I ciskamy level. Zobaczcie, jak się ładnie wbija level i to jak szybko. Nie muszę ekspić na żadnych monsterkach. O, widzicie? Czy nie widzicie? A nie, to teraz będzie widać dopiero. No tak. Teraz zobaczymy, co tu jest. O, teraz auricik. Auricikiem trzeba też powbijać. Jak to tak, bez levela, no. Teraz to dopiero będzie. Jeszcze auritem tak dawno levela nie miałem. Nie no, ole wywaliście. Kurde. Teraz auricikiem wbijamy sobie levelek. Kurde, ja już chyba z dwa miesiące levela nie miałem, a to... O kurde, manę zapomniałem spalić. Mogłem całą manę spalić. Kurde, ale i tak jak dowaliłem, ja dziękuję. No to mi się podoba, no tak. Tak to można wbijać levelek. Kurde, dobra, idziemy teraz jeszcze podekspić jak tak. No, trochę się dygam, bo tu jak mnie zbloczyli. Dobra. Pośmigamy sobie tutaj na tych monsterkach, popatrzymy. Na sparkionach i na balonikach tych. Z Bombermana. No, sparkiony, no ale to wiadomo, teraz mi trochę łatwiej idzie z łukiem. Bo mi się H P odradza dość szybko. No ale mam chęć zacząć znowu ekspić na Assassin Starach albo na Royal Starach, no i tarcza.
Bo jakoś nie wiem. Przyzwyczaiłem się tak. No tutaj wiadomo, łatwiej idzie. No ale muszę popatrzeć jak lepiej, jak będzie mniejszy waścik, bo tak trochę te strzały kosztują, Infernal Bolty kosztują dość dużo. To jest najgorsze, a może jakbym chodził na Royal Starach albo Assassin Starach, to mniejszy waścik by był. No na pewno dłużej bym tutaj chodził, ale hajsu bym więcej sobie nazbierał wtedy. Większy profit by był, no. No ale widzicie, uciekam i ciskam. Dobra technika? Może być, o już trzy to trzeba uważać. Chociaż ja i trzy na Michę brałem, teraz to tam ładnie idzie. Musiałbym na jakieś mocniejsze potworki iść, wiem, pod Kazo są te mocniejsze, no ale coś trafić ostatnio tam nie mogłem, nie wiem, zlagowałem się, wcześniej normalnie tam chodziłem, a teraz nie wiem, mapki jakieś mi się inne porobiły. Wcześniej miałem swoje oznaczenia, a teraz jak ściągnąłem te gotowe mapki, to nie ma oznaczeń, gdy właśnie jak tam dojść, jak są to jakieś dziwne, że nie mogę trafić. No i lipa. I nie ma jak trafić. I dlatego nie mam tam expa. No i ogólnie chciałem wam powiedzieć, że chyba już nie będę tu zwiedzał za bardzo. Bo nie mam pomysłu, gdzie tu jechać. Polskę już zwiedziłem wzdłuż i wszerz. To już nie mam tak pomysłu za bardzo. No jeszcze niby nie byłem w Szczecinie. Ale co w tym Szczecinie ciekawego? Byłem tam w wojsku kiedyś, to nie wiem właśnie. Czy warto tam w ogóle jeszcze jechać do Szczecina? No niby teraz wrzesień to tańsze wczasy są. Tańszy hotel. No Intercity to tyle samo bierze za bilet, ale hotel jest tańszy. To jest dobre, muszę popatrzeć, po ile teraz hotele. Głównie to do Gdańska bym się wybrał, tak wieczorem fajnie sobie posiedzieć, tak popatrzeć na starówkę. Pospacerować. A i nad morzem się jeszcze może wykąpać, woda na pewno przyjemna rzeźka. Ja to ogólnie codziennie jeżdżę do nas tu nad jeziorko popływać sobie. Swoim wywalistym rowerkiem jeżdżę. I sobie pływam. No, a teraz gorąco i nie wiem, chyba nagram ten odcinek i też idę na rower gdzieś pośmigam. A może i sobie jeszcze popływam? Fajnie się pływa, teraz mało ludzi, nikt nie przeszkadza. Nie wwalają się na ciebie. Pomost cały dla mnie normalnie, bo już ludziom chyba za zimna woda, albo nie wiem. Albo chęci odeszły, bo teraz już wszyscy do pracy idą, bo wrzesień. Dzieciarnia tak samo, bo już do szkoły chodzą, to już nie mają humoru, żeby chodzić nad jeziorko, a ja chyba dzisiaj sobie jeszcze pojadę. Co to tam? Mój rower szybko jeździ nad jeziorko, to moment. Na koło wyrywam i dwadzieścia trzy minuty i jestem. Bo to trochę jestem. Ile? siedem osiem kilometrów, jakoś tak.
Lepszy rower mi się zepsuł, to musiałem koła wykręcić, bo tylko koła już nim były dobre. I na złom go wywaliłem i teraz mam taki inny. Taką damkę mam teraz. Ale ładnie rwie. Trzy biegi ma, pociśnięcie ostre, mówię wam. Jak z górki się napędzę, to nawet samochody doganiam. Taka moc. To z pięćdziesiąt może pójdzie, albo sześćdziesiąt. Lepszego roweru na razie nie biorę swojej kolażówy, bo to, to bardziej na trasę, a na trasę za gorąco jeździć. A nad jezioro szkoda kolażówkę mi tutaj psuć, bo to jest Mustang. Bywalista kolażóweczka. No i widzicie, jak mi tu ładnie ekspiki idą. Kurde, moment, jaki exp wykręciłem na faku, ej. Ja chyba jestem prosem. Ktoś z was taki expik dobry wykręcił? Ja dziękuję, dopiero zauważyłem. Ja dziękuję. A teraz jest double exp, to już całkiem wykręcę tu piękny expik, kurde. Ej, no to mi się podoba. Teraz to, to jest moc. Przydałby się wbić jeszcze chociaż jeden level, ten sto sześćdziesiąty trzeci, żebym miał, to już by tak ładniej wyglądało, uważam, no. sto sześćdziesiąty trzeci, bo ja tak za dużo to nie wbiję, bo nie wiem. Coś mi już wbijanie levela tak super nie idzie, ciężko się wbija, trzeba na mocniejsze monsterki chodzić, więcej ryzykować, żeby coś levela bić, no ale nie wiem, chyba trzeba będzie. No co innego mi zostanie. Na razie paka nie mam. Pomyślę, czy go kupywać, czy nie. Nie ma co tam na tym paku, na razie fak muszę pozwiedzać. Tutaj tyle miejscóweczek na mnie czeka. Trzeba sobie po, podekspić trochę tutaj na faku, o. A zresztą jeszcze ładna pogoda, dlatego nie, nie uaktywniam paka. Musi być brzydsza pogoda. To wtedy tak. Wtedy może gdzieś sobie polecę. Po ekspie. No jeszcze ładnie to rowerkiem się chce pośmigać, a wy jak tam? Jeździcie gdzieś rowerkami, ciskacie? Czy w domu siedzicie tylko taterka i Tibia? A i Fame M M A, no tak, jeszcze to. Ja oglądałem dzisiaj Fame M M A trochę. Powtórki. Ciekawe bardzo. Ciekawe walki. Do połowy obejrzałem. Jeszcze nie oglądałem Stormina z Casio, jak walczył. Muszę to obejrzeć, bo ciekawa walka na pewno będzie. Nie chcę sobie spoilerować, dlatego nie patrzyłem nawet wyników ogólnie jakie są. Tylko zobaczę sobie na filmie, jak oglądam wyniki. Bo już część obejrzałem. Niektórzy to ładnie tam ciskali, no nie ma co gadać. No dobra, to już kończę odcineczek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Trzymajcie się. Miłego dnia. Cześć!